Siemaneczko. Tak jak zapowiadałem, cztery dwa. Wyjmujemy wszystko. Mamy problem z D P F-ami, mamy problem z y, czujnikami różnicy ciśnień. E, co my tu jeszcze? Wiadomo, serwis całego motoru, uszczelniamy, łańcuchów nie słychać. Początkowo klient sobie życzył wymianę łańcuchów, ale zrezygnował, więc no nie moja decyzja. Robię to, co klient sobie życzy, niestety. Tak, a nie inaczej. Także tak jak mówię, serwisik cały, działamy ostro, wyciągam jednostkę standardowo, uszczelniamy przód, bo tu leci, widzę. Ładujemy nową uszczeleczkę między głowicę, pod główną płytę. Yy, patrzymy, co go tam jeszcze boli, uszczelniamy z góry tylko dwa wtryskiwacze. Tak jest umówione. No i cóż tam, filterki, oleje, skrzynia, napędy, przód, tył, yy, skrzynia, skrzynia tam rozdzielcza. Jeszcze jedna rzecz go boli w ogóle. Bardzo słabo kręci. Zobaczymy, co się dzieje. Ktoś tutaj dorabiał masę, ale dokręcił ją tutaj do miski tej górnej. Tu takie uszy wystają zawsze u góry, ale tam jest tak ta miska utleniona w tym miejscu i brudna, że podejrzewam, że tam w ogóle nie było przejścia. Będę wszystko robił od nowa. Dwie masy standardowo do tego motoru. Przejdzie rozrusznik, zobaczymy, jak jest z, z przewodem plusowym. Może coś go boli. No i, no i tak będziemy sobie działać powolutku. Zaczynamy usuwanie wycieków i już jest mały temat do skomentowania. Wycieki oleju spod pompy wody. Ta pompa była robiona. I już jest do poprawy. O-ringi do kanałów wodnych, tutaj, te zewnętrzne, nie są obsilikonowane. Te o-ringi. Natomiast ten tutaj do, od napędu pompy jest zasilikonowany. Tu jest pełno, nie chcę mi się tam bardzo, o, może, może pokażę. Zobaczcie. To jest, to jest silikon. To jest silikon. I to zostało obsilikonowane. I tym o-ringiem tu jest cały wyciek, pełno wszystkiego. Zobaczcie. Tu jest tak zwane jeziorko. Tu jest tak zwane jeziorko. Ja już to gniazdo wyczyściłem. Zdemontowałem tego o-ringa. Nie wiem, czy zobaczycie. On jest cały zdeformowany. Strasznie miękki. To nie jest o-ring, to nie jest o-ring do, do oleju. Może jest, ale zwykły to może być o-ring N B R. Dostępny wszędzie w tych uniwersalnych pudełkach, w każdym sklepie, na giełdach, na bazarach, wszędzie. To jest ten o-ring. On wytrzymuje maks dziewięćdziesiąt stopni. Tak się z niego dzieje. Zobaczcie, jaki on jest płaski. Nie wiem, czy jak telefon to odda. On się odkształcił. Dobry o-ring. Witonowy. F P M, F K M, tak się nie zrobi.
Yy, powiem Wam już tak przy okazji, nakręcę jakiś odcinek o o-ringach kiedyś specjalnie. Pokażę Wam, jak ja o-ringi montuję, jak ja to robię i jak dobieram.
Klient się skarżył, że auto bardzo słabo kręci. W poprzednim warsztacie zamontowali nowy rozrusznik. Nowy polski, tak, A S A, prawidłowy, dwa trzy K W i podpiąłem na krótką instalację. Zobaczymy, czy dobrze kręci. Jeżeli, jeżeli wszystko okaże jest ok, będziemy szukać tam gdzieś w kabelkach w samochodzie. Może gdzieś coś jest słaba masa albo słaby plus. Słabo coś przewodzi. Yy, chyba, powiem wam, że chyba jest ok. Bo go lekko cyknąłem, ale żeby tu nie spadł. Próbuję go tak, bo wiecie, jak już go wsadzę do samochodu, to później jeszcze jest to przekichane wyjmować ten rozrusznik. Także pasek wisi, bez pompy wtryskowej, yy, olej zalany, wszystko. Zobaczymy, jak będzie zasuwał. Sprawdzimy to. Uwaga. Nie no. Pięknie kręci.
No na koniec, przed samym odpaleniem chcę Wam pokazać jeszcze jedną rzecz. Jak na niektórych moich Clio widzicie, robię dwie masy. Jedna i druga. Obydwie bardzo grube. Ten samochód też posiadał problemy yy, z szybkim startem. Rozrusznik bardzo mulił. Poprzedni mechanik się zajął tą masą, ale zrobił to po prostu niepoprawnie. Dlaczego? Każdy wie, że to jest oryginalny punkt masy tutaj, w tym silniku. Tak, ta śruba do tego łebka, ale trzeba wiedzieć o tym, tu może pokażę, że nad tą główką, tutaj między karoserią a tą główką, tu jednak jest przewężenie. Wiecie, to jest tak zwana dysza się robi. Tu jest też taki pręcik tam, wydaje się tak samo jak tutaj chyba. No ja tego tam nie widzę dobrze, ósemka, może dziewiątka jakiś pręcik. Pomimo, że na tą jedną masę nałożycie tutaj i trzy, i cztery, i pięć kabli masowych, to pamiętajcie, że tam się będzie robiło aż czerwono. O, w przenośni. Ale większego przepływu prądu nie uzyskacie. Naprawdę nie uzyskacie. Zobaczcie, tu jest cała karoseria, wiadomo, stalowa i kabli pełno. Nie dacie rady. Ale jest prosty sposób. Jest bardzo prosty sposób tutaj w Q siedem to zrobić, czy w Touaregach. Tutaj obok, oryginalnie, w niektórych modelach jest montowana pompa wody elektryczna. Tutaj akurat jej nie ma. Ta oryginalna masa wędruje sobie na swoje miejsce. Drugą zamontowałem obok. I tym sposobem oryginalna masa jest na swoim miejscu i mamy drugą dodatkową masę obok na karoserię. Zwiększyliśmy przepływ prądu o sto procent.
Zobaczymy, jakie będą efekty podczas rozruchu. Chyba że jest jeszcze jeden problem, który może tkwić w samochodzie. Albo gdzieś pod siedzeniem na przewodzie minusowym, albo na plusowym. Podejrzewam, że wszystko wróci do normy. Takich błędów należy unikać. No, może ktoś się do końca nie zna na elektryce. Myśli sobie, że wystarczy dołożyć masę i wszystko będzie hulało. Niestety nie. Jednym punktem masy nie rozwiążemy tego problemu. Trzeba to rozdzielić na dwa.
Hey baby. Hey baby.